Rozdział czterdziesty. Wracam do Indii. Z wdzięcznością wdychałem błogosławione powietrze Indii. Nasz statek Rajputana zawinął do olbrzymiego portu w Bombaju dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Już pierwszy dzień po zejściu z pokładu stanowił przedsmak całego następnego roku, dwunastu miesięcy nieprzerwanej aktywności. W porcie zgromadzili się przyjaciele z girlandami, aby mnie powitać. Przed hotelem Taj Mahal oczekiwał nas tłum reporterów i fotografów. Bombaj był dla mnie nowym miastem. Zobaczyłem, że szybko się unowocześnił, wprowadzając wiele innowacji z zachodu. Rzędy palm stoją tam wzdłuż rozległych bulwarów, a wspaniałe budynki publiczne walczą o zainteresowanie ze starożytnymi świątyniami. Było jednak bardzo mało czasu na zwiedzanie. Niecierpliwie pragnąłem ujrzeć mojego ukochanego guru i inne bliskie osoby. Nadaliśmy Forda na bagaż i nasza grupa wkrótce pędziła na wschód pociągiem do Kalkuty. Na dworcu Howard witał nas tak ogromny tłum, że przez chwilę nie mogliśmy wysiąść z pociągu. Młody Maharadża Kasimir Bazaru i mój brat Bishnu stali na czele komitetu powitalnego. Zaskoczyła mnie niezwykła serdeczność i skala powitania. Poprzedzeni sznurem samochodów i motocykli, wśród radosnych dźwięków bębnów i konch jechaliśmy powoli. Panna Blecz, pan Wright i ja, do domu mojego ojca, okryci od stóp do głów girlandami kwiatów. Ojciec w podeszłym już wieku uścisnął mnie, jakbym powstał z martwych. Długo patrzyliśmy na siebie, z radości zabrakło nam słów. Bracia i siostry, wujowie i kuzyni, uczniowie i przyjaciele z dawno minionych lat zgromadzili się wokół mnie i żadne oko nie było suche. Ta pełna miłości scena żywo trwa w mojej pamięci i sercu. Nie znajduję słów, by opisać moje spotkanie ze Śri Yukteswarem. Niech wystarczy tu opis mojego sekretarza. Pan Wright zapisał w swym dzienniku podróżnym. Dzisiaj, zniecierpliwiony oczekiwaniem na tę chwilę, zawiozłem Joganandajiego z Kalkuty do Serampore. Minęliśmy po drodze różne osobliwie wyglądające sklepy, w tym ulubioną jadłodajnię Joganandajiego i wreszcie wjechaliśmy w wąską, otoczoną murami uliczkę.
Jeszcze gwałtowny skręt w lewo i oto pojawił się przed nami prosty, lecz budzący natchnienie piętrowy ashram z wystającym na górnej kondycji balkonem w hiszpańskim stylu. Spokojna samotnia wywarła na mnie ogromne wrażenie. Z powagą i pokorą wszedłem za Jogananda Jim na otoczony murami dziedziniec pustelni. Z łomotem serca wkroczyliśmy na stare cementowe schody, po których bez wątpienia stąpały tysiące poszukiwaczy prawdy. Napięcie rosło wraz ze wspinaniem się pod górę. Wreszcie tuż przy szczycie schodów bezgłośnie ukazała się wielka postać. Swami Śri Yukteswarji, stojący w szlachetnej pozie świętego. Serce mi rosło, gdy poczułem, iż zostałem pobłogosławiony przebywaniem w jego wzniosłej obecności. Łzy przesłoniły mi oczy, gdy Joganandaji upadł przed nim na kolana i z pochyloną głową ofiarował wdzięczność swej duszy i pozdrowienie, dotykając stóp guru dłońmi, a potem głową w pokornym pokłonie. Gdy powstał, Śri Yukteswarji objął go i uściskał. Na początku nie padły żadne słowa. Najgłębsze uczucie wyrażało się w niemym języku dusz. Jakże skrzyły im się oczy, płonąc żarem odnowionego wewnętrznego zjednoczenia. Delikatna wibracja rozeszła się po tarasie i nawet słońce wymknęło się chmurom, aby dodać tej scenie blasku chwały. Ukląkłem przed mistrzem i dałem wyraz swej niewypowiedzianej miłości i wdzięczności, dotykając jego stóp o skórze stwardniałej z powodu upływu czasu i wieloletniej służby na ziemi. Przyjąłem jego błogosławieństwo. Potem stanąłem i spojrzałem w dwoje pięknych, głębokich oczu, wnikliwych i promieniujących radością. Weszliśmy do pokoju dziennego, w którym cała jedna strona otwarta była na balkon widoczny z ulicy. Mistrz usiadł na przykrytym materacu na cementowej podłodze i oparł się o wytartą kanapę. Razem z Jogananda Jim usiedliśmy na słomianej macie u jego stóp, wspierając się na pomarańczowych poduszkach dla złagodzenia niewygodnej pozycji. Starałem się zrozumieć rozmowę dwóch swamich prowadzoną po bengalsku. Jak się bowiem przekonałem, w ich rozmowie język angielski jest bezużyteczny. Swamiji Maharaj, jak nazywają wielkiego guru, zna jednak angielski i często go używa.
Świętość tej wielkiej istoty rozpoznałem po jej radującym serce uśmiechu i skrzących się oczach. W tej wesołej i zarazem poważnej rozmowie łatwo dostrzegalna była zdecydowana stanowczość guru w wypowiadaniu się. Oznaka człowieka mądrego, który wie, że zna prawdę, ponieważ poznał Boga. Jego wielką mądrość, siłę woli i determinacji widać na każdym kroku. Przyglądając mu się w nabożnym skupieniu, zauważyłem jego mocną, atletyczną budowę, której surowości dodawały ślady poświęceń i wyrzeczenia. Cechuje go majestatyczna pewność siebie. Wyraźnie strome czoło, jak gdyby szukające nieba, dominuje w jego boskim obliczu. Ma raczej duży i prosty nos, którym zabawia się w chwilach bezczynności, pstrykając i pocierając go palcami jak dziecko. Jego czarne oczy skrywające siłę otacza eteryczny, błękitny okrąg. Rozdzielone przedziałkiem włosy mają przy skórze srebrzystą barwę i przechodzą w srebrzysto-złote i srebrzysto-czarne pasma, które opadają w postaci pukli na jego ramiona. Broda i wąsy są skąpe i przerzedzone, a jednak uwydatniają jego cechy i, podobnie jak jego charakter, są zarazem głębokie i delikatne. Jego śmiech, jowialny i pełen humoru, wydobywa się z głębi piersi, potrząsając całym jego ciałem. Jest bardzo pogodny i szczery. Twarz i postawa porażają swą siłą, podobnie jak muskularne palce. Porusza się dostojnym krokiem w wyprostowanej postawie. Ubrany jest w prosty sposób, w zwykłe dhoti i koszulę, zafarbowane kiedyś mocnym, ochrowym barwnikiem, który już spłowiał i stał się pomarańczowy. Rozglądając się wokół po jego pokoju, zauważyłem, że pomieszczenie było raczej zniszczone upływem czasu, co wskazywało na brak przywiązania jego właściciela do fizycznych wygód. Na białych ścianach długiej izby znać było wieloletni wpływ warunków atmosferycznych. Spod farby wyłaniały się pasma blado-niebieskiego tynku. W głębi pokoju wisiał portret Lahiri Mahasaya z prostą pobożnością przystrojony girlandą kwiatów. Było tam też stare zdjęcie Joganandajiego wraz z innymi delegatami na kongres religii w Bostonie.
Spostrzegłem osobliwe połączenie współczesności ze starodawnością. Ogromny żyrandol na świecę, wykonany ze szlifowanego szkła, od dawna nieużywany, pokrywały pajęczyny. Na ścianie zaś wisiał błyszczący, aktualny kalendarz. Za balkonem widać drzewa orzecha kokosowego, górujące nad pustelnią, osłaniające ją w milczeniu. Zaobserwowałem ciekawą rzecz. Wystarczyło, by mistrz zaklaskał w dłonie, a natychmiast zanim jeszcze skończył, pojawiał się przy nim jakiś młody uczeń, gotowy do posługi. Nawiasem mówiąc, bardzo polubiłem jednego z nich, chudego chłopca o imieniu Prafula, który miał długie czarne włosy do ramion, bardzo przenikliwe i iskrzące się czarne oczy i niebiański uśmiech. Jego oczy błyszczały, a kąciki ust lekko się unosiły, co przypominało gwiazdy i sierp księżyca po zmroku. Radość Swamiego Śri Yukteswara w związku z powrotem jego produktu była oczywiście ogromna. Był on też na swój sposób ciekawy mnie, jako produktu swego produktu. Jednak przewaga mądrości w naturze tej wielkiej istoty nie pozwalała na zewnętrzny wybuch radości. Joganandaji ofiarował mu kilka darów, jak to jest w zwyczaju, gdy uczeń powraca do swego guru. Usiedliśmy potem do prostego, lecz dobrze przyrządzonego posiłku. Wszystkie dania przygotowano z warzyw i ryżu. Śri Yukteswarji był zadowolony, że stosowałem niektóre indyjskie zwyczaje, jak na przykład jedzenie palcami. Po kilku godzinach rozmowy w języku bengalskim i wymiany ciepłych uśmiechów i radosnych spojrzeń, oddaliśmy głęboki pokłon u jego stóp i pożegnaliśmy się, składając pronam, po czym wyruszyliśmy do Kalkuty, zabierając ze sobą trwałe wspomnienie świętego spotkania i powitania z mistrzem. Chociaż piszę tu przede wszystkim o swoich wrażeniach zewnętrznych, stale byłem świadomy prawdziwej istoty świętego, jego duchowej chwały. Odczułem jego moc i zachowam to uczucie jako swe boskie błogosławieństwo. Z Ameryki, Europy i Palestyny przywiozłem Śri Yukteswarowi wiele prezentów. Przyjął je z uśmiechem, lecz bez żadnych uwag. Na swój własny użytek przywiozłem z Niemiec parasol, pełniący też funkcję laski. W Indiach zdecydowałem jednak, że podaruję ten wynalazek mistrzowi.
Naprawdę jestem wdzięczny za ten dar. Guru spojrzał na mnie ze zrozumieniem, wypowiadając tę niecodzienną uwagę. Ze wszystkich prezentów właśnie laskę pokazywał swym gościom. Mistrzu, proszę, pozwól mi sprawić nowy dywan do salonu. Zauważyłem, że tygrysia skóra Śri Yukteswara leżała na podartym chodniku. Zrób to, jeśli sprawi ci to przyjemność. Głos guru pozbawiony był entuzjazmu. Patrz, moja tygrysia mata jest ładna i czysta. Jestem królem w swym małym królestwie. Poza nim jest ogromny świat zainteresowany tylko sprawami materialnymi. Gdy wypowiedział te słowa, poczułem, że lata się cofnęły i jeszcze raz jestem młodym uczniem oczyszczanym w codziennym ogniu nagany. Gdy tylko zdołałem się wyrwać z Serampore i Kalkuty, wyruszyłem z panem Wright do Ranchi. Cóż to było za powitanie, istna owacja! Łzy stały mi w oczach, gdy ściskałem bezinteresownych nauczycieli, którzy przez piętnaście lat mojej nieobecności trzymali wysoko sztandar naszej szkoły. Radosne twarze i szczęśliwe uśmiechy zarówno uczniów mieszkających w internacie, jak i dochodzących, były wystarczającym potwierdzeniem wartości ich wszechstronnego nauczania szkolnego i ćwiczeń jogi. Niestety, instytucja w Ranchi miała poważne kłopoty finansowe. Sir Manindra Chandra Nundy, stary Maharadża, którego kasimbazarski pałac został przekształcony w główny budynek szkoły i który ofiarował jej wiele hojnych datków, już nie żył. Wiele nieodpłatnych, dobroczynnych działań szkoły było poważnie zagrożonych z powodu braku dostatecznego publicznego wsparcia. W ciągu lat spędzonych w Ameryce nauczyłem się trochę jej praktycznej mądrości, jej ducha walki w obliczu trudności. Pozostałem w Ranchi przez tydzień, zmagając się z krytycznymi problemami. Następnie odbyłem kilka rozmów w Kalkucie z wybitnymi przywódcami i wychowawcami. Przeprowadziłem długą rozmowę z młodym Maharadżą Kasimbazaru oraz zaapelowałem do mojego ojca o pomoc. I oto chwiejne podstawy szkoły w Ranchi zaczęły się umacniać. Wiele datków, z pokaźnym czekiem od moich amerykańskich uczniów włącznie, dotarło w samą porę.
W ciągu kilku miesięcy od mojego przybycia do Indii, ku mej radości, sytuacja prawna szkoły w Ranchi została uregulowana. Marzenie mojego życia o założeniu edukacyjnego ośrodka jogi, trwale niezależnego finansowo, zostało spełnione. Wizja ta kierowała mną podczas skromnych początków z grupką siedmiu chłopców w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. W ciągu dziesięciu lat po tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku szkoła dla chłopców w Ranchi ogromnie rozszerzyła zakres swej aktywności. Rozległa działalność humanitarna prowadzona jest tam obecnie w misji Shyama Charana Lahiri Mahasaya. Szkoła, nosząca obecnie nazwę Yogoda Satsanga Brahmacharya Vidyalaya, prowadzi na wolnym powietrzu zajęcia dla klas szkoły podstawowej i średniej. Uczniowie zakwaterowani na miejscu i dochodzący do szkoły uzyskują również przygotowanie zawodowe określonego typu. Uczniowie sami rozwiązują większość swoich problemów za pomocą niezależnych komisji. Bardzo wcześnie w trakcie mojej kariery wychowawczej odkryłem, że chłopcy, którzy znajdują upodobanie w psotach i przechytrzaniu nauczycieli, z ochotą akceptują zasady dyscypliny narzucone im przez kolegów. Sam nigdy nie byłem przykładnym uczniem, to też odnosiłem się ze zrozumieniem do wszelkich chłopięcych wybryków i problemów. W naszej szkole zachęca się uczniów do uprawiania sportów i gier. Boiska rozbrzmiewają odgłosami rozgrywek hokeja na trawie i treningów piłki nożnej. Wychowankowie z Ranchi często zdobywają puchary na różnych zawodach. Znajdujące się pod gołym niebem gimnazjum znane jest daleko i szeroko. Odnawianie mięśni za pomocą siły woli jest charakterystyczne dla jogody. Z pomocą myśli kieruje się energię życia do dowolnych części ciała. Chłopcy uczą się również asan, postaw ciała, szermierki, czyli walki z użyciem lati, kija oraz jiu-jitsu. Tysiące osób odwiedziły organizowane w Vidyalai w Ranchi pokazy poświęcone zdrowiu. Naukę podstawowych przedmiotów w języku hindi przekazuje się też rdzennym plemionom Kolów, Santali i Mundów, zamieszkującym tę samą prowincję. W pobliskich wioskach zorganizowano też klasy dla dziewcząt.
Unikalną cechą szkoły w Ranchi jest wtajemniczenie w kriya jogę. Chłopcy codziennie praktykują swe duchowe ćwiczenia, śpiewają gitę, a poprzez nakazy i dobry przykład nabywają cnót prostoty, wyrzeczenia, honoru i prawdy. Poznają, że zło jest przyczyną nieszczęść, a dobrem są czyny, które przynoszą prawdziwe szczęście. Zło można przyrównać do zatrutego miodu, kuszącego, lecz skażonego śmiercią. Opanowanie niepokoju ciała i umysłu za pomocą technik koncentracji przynosi zdumiewające rezultaty. Nie jest tu żadną sensacją widok małej, uroczej postaci w wieku dziewięciu czy dziesięciu lat, siedzącej w niezmąconym spokoju przez godzinę lub dłużej, z niemrugającymi powiekami i wzrokiem skierowanym ku duchowemu oku. Obraz tych uczniów z Ranchi często powracał w mym umyśle, gdy w różnych krajach świata obserwowałem studentów, którzy z trudem potrafili spokojnie usiedzieć godzinę. Ranchi leży dwa tysiące stóp nad poziomem morza. Klimat jest tu łagodny i umiarkowany. Na terenie posiadłości o powierzchni dwudziestu pięciu akrów znajduje się jeden z najpiękniejszych sadów Indii. Rośnie tam pięćset drzew owocowych mango, gujawy, lici, chlebowca i daktyli. Chłopcy hodują tu własne warzywa i przędą na swych czarkach. Dom gościnny jest zawsze otwarty dla przybyszów z zachodu. Biblioteka szkoły w Ranchi posiada liczne czasopisma i około tysiąca książek w językach angielskim i bengalskim, które są darami z zachodu i wschodu. Znajduje się tam również kolekcja świętych pism z całego świata. Dobrze sklasyfikowana ekspozycja muzeum prezentuje archeologiczne, geologiczne i antropologiczne trofea, które w dużej mierze pochodzą z moich wędrówek po różnych zakątkach Bożego świata. Szpital o charytatywnym charakterze oraz apteka, które wraz z wieloma oddziałami w odległych wioskach należą do misji Lahiri Mahasaya, udzieliły już pomocy stu pięćdziesięciu tysiącom ubogich mieszkańców Indii. Uczniowie szkoły w Ranchi otrzymują przeszkolenie w zakresie pierwszej pomocy. W okresie tragicznych powodzi lub głodu chłopcy służą na prowincjach swą godną pochwały pomocą. W ogrodzie stoi świątynia poświęcona Siwie z posągiem błogosławionego mistrza Lahiri Mahasaya.
W cienistych zakątkach ogrodu codziennie odbywają się modlitwy i lekcje pism świętych. Powstały też prężnie rozwijające się placówki, które są filiami szkoły w Ranchi i podobnie jak ona prowadzą zajęcia z jogi oraz utrzymują internat dla chłopców. Są to Yogoda Satsanga Vidyapath, szkoła dla chłopców w Lakshmanpurze, w Biharze oraz szkoła ogólnokształcąca Yogoda Satsanga wraz z pustelnią w Edżmaliczak w Midnapore. Okazała Yogoda Math powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w Dakshineswarze, bezpośrednio nad Gangesem. Ta nowa pustelnia, położona zaledwie kilka mil na północ od Kalkuty, stanowi przystań pokoju dla mieszkańców miasta. Dostępne tam jest odpowiednie zakwaterowanie dla gości z zachodu, zwłaszcza dla dogłębnie poszukujących prawdy, którzy poświęcili swe życie duchowemu urzeczywistnieniu. Działalność Yogoda Math obejmuje też naukę korespondencyjną, wysyłanie co dwa tygodnie materiałów Self-Realization Fellowship do uczniów w różnych częściach Indii. Nie ma potrzeby dodawać, że wszystkie te edukacyjne i humanitarne działania wymagają ofiarnej służby i oddania wielu nauczycieli i pracowników. Nie wymieniam tutaj ich nazwisk, gdyż jest ich zbyt wielu, jednak każdy z nich ma na zawsze jasne miejsce w mym sercu. Nauczyciele ci, czerpiąc natchnienie z ideałów Lahiri Mahasaya, porzucili kuszące świeckie cele, aby z pokorą służyć i dawać siebie innym. Pan Wright szybko zawarł przyjaźń z wieloma chłopcami z Ranchi. Ubrany w proste dhoti, przez pewien czas mieszkał razem z nimi. W Ranchi, w Kalkucie, w Serampore, wszędzie gdzie się udał, mój sekretarz, posiadający dar dobrego pióra, zabierał ze sobą dziennik podróżny, w którym opisywał swoje przygody. Pewnego wieczoru zapytałem go: Dyk, jakie masz wrażenia z Indii? Pokój, odpowiedział w zamyśleniu. Atmosferę narodu stanowi pokój. Przypisy do rozdziału czterdziestego. Pronam to dosłownie święte imię, słowo oznaczające wśród Hindusów pozdrowienie, któremu towarzyszy złożenie dłoni i podniesienie ich od serca do czoła w geście pozdrowienia. Pronam jest w Indiach takim samym gestem jak uściśnięcie dłoni na zachodzie.
Ćwiczenie umysłu za pomocą pewnych technik koncentracji stworzyło w Indiach w każdym pokoleniu ludzi o niezwykłej pamięci. Sir T. Vijayarghavachari opisał w Hindustan Times testy, jakim poddano współczesnych specjalistów od pamięci z Madrasu. Napisał on: ludzie ci byli niezwykle biegli w literaturze sanskryckiej. Siedząc na oczach licznej publiczności, sprostali próbom, którym równocześnie poddało się kilka osób z widowni. Test wyglądał następująco. Pierwsza z osób zaczęła uderzać w dzwon i specjalista od pamięci miał za zadanie policzyć uderzenia. Druga osoba czytała z kartki długie zadanie arytmetyczne, które zawierało dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie. Trzecia osoba recytowała kilka wierszy z Mahabharaty i Ramajany, które należało następnie odtworzyć. Czwarta przedstawiła zadanie z wersyfikacji, które polegało na ułożeniu wiersza o odpowiedniej metryce i o zadanej tematyce, a każda linijka musiała kończyć się konkretnym słowem. Piąta osoba prowadziła z szóstą teologiczną dysputę, której treść argumentacji trzeba było zacytować w prawidłowej kolejności. Osoba siódma z kolei przez cały czas kręciła kołem, którego liczbę obrotów należało policzyć. Ekspert od pamięci musiał równocześnie wypełnić wszystkie te zadania na drodze procesu myślowego, ponieważ nie mógł skorzystać z ołówka ani kartki papieru. Napięcie umysłu musiało być wówczas straszliwe. Zwykli ludzie z powodu podświadomej zazdrości skłonni są pomniejszać wartość takich osiągnięć, hołdując przekonaniu, że wymagają one tylko wyćwiczenia niższych funkcji mózgu. Jednak nie jest to wyłącznie sprawa pamięci. Ważniejszym czynnikiem jest tu ogromna koncentracja umysłu.